Wrocławski Brochów. Nie ma takiego drugiego miejsca we Wrocławiu. Od lat mieszkają tu razem Romowie i Polacy. Wiele prób pogodzenia różnych kultur i mentalności kończyło się fiaskiem. Agresywni wobec siebie byli i dorośli, i dzieci. W końcu jednak kilka młodych osób znalazło sposób na te waśnie. Drogą do celu okazał się przede wszystkim taniec. Cyganie mają go we krwi. Polskie dzieci bardzo go lubią.
Stowarzyszenie Inicjatyw Społeczno-Kulturalnych Progres skupia animatorów kultury, DJ-ów, organizatorów imprez, pedagogów.
Zależy nam na tym, żeby działać w różnych społecznościach, poznawać różne kultury, różne środowiska, a później to wszystko łączyć. Tak na przykład jak było tutaj, prawda? Jest hip-hop, są różni ludzie, jest taniec hinduski i tak dalej. No i właśnie to wszystko, ten cały potencjał znajomych, wszystkich chcemy, że tak powiem, poznawać ze sobą i to też nam bardzo dużo daje.
Chcemy im pokazać, że to, że one żyją na jednej dzielnicy, to równie dobrze znaczy to, że one mogą się ze sobą bawić, że są takie same, że my nie dzielimy tych dzieci na dzieci romskie, dzieci polskie, nie są to zajęcia osobne, indywidualne, tylko to, że one mogą razem pracować, mogą się razem bawić i myślę, że to jest najważniejsze w tym projekcie, pokazać tym dzieciakom jakiś tam poziom tolerancji i współpracy między sobą.
Widzę, że taki międzynarodowy ten wasz zespół, co?
Tak.
Nie ma konfliktów między wami?
Nie.
Żadnych?
Żadnych.
A jakim językiem się posługujecie?
Romskim.
Tańczą z wami też dzieci romskie, prawda? Macie jakieś problemy między sobą, czy dogadujecie się dobrze? Jak to jest?
Dogadujemy się.
Nie widzicie różnic między sobą?
Nie.
Nie. Żadnych?
Prawie żadnych.
Że nie ma z nimi żadnych kłótni, to tak naprawdę, nie wiem, to jest bardzo łatwe do wypracowania. Wystarczy tak, że tak powiem, mieszać zespoły. Tutaj dzieci są pomieszane. Na samym początku było tak, że przychodziły najpierw jedne, później drugie, a teraz już przychodzą razem, dogadują się.
Jak wam się układa współżycie z waszymi rówieśnikami, którzy nie są Romami?
Dobrze.
Naprawdę? Nie ma żadnych konfliktów?
Tak. Nie mamy. Po prostu w dzieciństwie się znamy i tego dziecka razem jesteśmy.
Ja w tej chwili mieszkam tutaj na Brochowie od jakiegoś czasu i właśnie od momentu, kiedy tutaj zamieszkałam, zobaczyłam tę ulicę, no uderzyło mnie jakoś to miejsce. Wszystko, i klimat taki społeczny, i ten architektoniczny. Tutaj obok siebie mieszkają i Polacy, i Romowie.
Nie ma innego miejsca, przynajmniej tutaj, że tak powiem, w którym dwie kultury przenikałyby się tak mocno. Ja mieszkałam w różnych miejscach, jeszcze nie spotkałam innego takiego miejsca. Także właśnie to jest tutaj ten największy plus.
Postanowiliśmy wykorzystać potencjał tutejszej atmosfery wielokulturowości, ponieważ wiadomo, że Brochów jest największym skupiskiem Romów we Wrocławiu. No i dlatego postanowiliśmy jakby poszerzyć jeszcze bardziej tą <laughs> wielokulturowość tutaj.
Są zupełnie inne zachowania później już na zewnątrz obserwowalne. Na przykład te dzieci, nie ma w nich takiej agresji. To jest dużo, bo no zresztą tutaj Państwo widzieli, te zachowania jednak są, prawda, takie głośne, agresywne i tak dalej, ale później, że tak powiem, to już nie jest tak wynoszone.
Ja myślę, że w dużej mierze udaje się nam to, z tym, że no wiadomo, że są pojedyncze przypadki, gdzie ktoś nie chce podjąć tej współpracy, ale w ogólnym rozrachunku myślę, że odnieśliśmy sukces, że te dzieci przychodzą razem, razem tańczą, razem się bawią, razem malują.
Próbują się buntować, jeżeli chodzi na przykład o sam dobór kostiumów, no to to jest wiadomo, rywalizacja, kto ma ładniejsze, kto ma groszki, kto ma różowy i tak dalej. Ale no nie ma tutaj czegoś takiego jak jakiś bunt.
Odpowiedzi jest mnóstwo, tak samo jak mnóstwo jest dzieci. Niektóre nasze pomysły spotykają się z aprobatą większą, niektóre mniejszą i nas w ogóle. Ale myślę, że to taka jest specyfika dzieciaków. Myśmy się tego spodziewali, że nie wszystkim dzieciom będzie towarzyszył jakiś hura optymizm na to, co im powiemy, ale w większości wypadków, jeżeli tylko potrafimy ich czymś zainteresować, no to jak najbardziej chętnie się w to angażują. Zawsze mieliśmy jeszcze plan B i C w zanadrzu i w razie, kiedy się okazywało, że coś jest nie tak, wprowadzaliśmy plan B, plan C, plan D i summa summarum w końcu się okazywało się, że to się uda zrealizować. Myśmy mieli na tyle dużo zapału, że nie udało się nas zniechęcić gdzieś tam i być może dlatego mamy szczęśliwie koniec kwietnia.
Pani mówiła, że chętnie pomagacie w imprezach, które organizują tutaj wraz z dziećmi. Dlaczego się w to włączacie?
Chcemy pomagać im też, nie? Jak chcą tańczyć z nami.
Też się promujemy od razu.
To nie jest wcale takie łatwe pracować w takim środowisku, ale jednak daje o wiele więcej satysfakcji, jeżeli na przykład prowadzimy takie działanie i widzimy, że te dzieciaki są ze sobą, prawda, razem, że coś tworzą. Dzieci przychodzą, bo są zajęcia, w tej chwili mają bardzo dużo różnych zajęć. Przychodzą na nasze zajęcia, no i chcą na nie przychodzić, prawda? To są zajęcia, które są nieobowiązkowe. Także dzieci na przykład jak widzą gdzieś nas, bo tutaj też część osób się pojawia, oprócz tych zajęć w szkole, pytają się, kiedy będą zajęcia, mówią, że już coś wymyśliły, także widać, że tym żyją i o to nam w zasadzie chodziło. Dogadują się też między sobą, na przykład dziewczyny wymieniają się strojami. No to się wydaje, że to są takie błahostki, prawda? Ale na przykład dla nas to już jest dużo, że nie ma czegoś takiego, że obrażają się na siebie, albo że nie chcą pracować, albo w ogóle, że nie przychodzą, prawda? One tutaj są z nami i myślę, że to jest takie pozytywne.
Naszą pasją jest taniec, po prostu dlatego lubimy tutaj przychodzić. W ogóle są tutaj fajni ludzie i w ogóle.
To jest taki fajny.
No wszyscy ci, co tutaj nas uczą, w ogóle.
W ogóle wszyscy nauczyciele.
Znaczy, że lubicie szkołę, tak?
Znaczy może nie szkoła, ale te zajęcia.
Nie szkoła, tylko zajęcia.
A tobie co się tu najbardziej podoba?
Mi się najbardziej podobają te zajęcia, ponieważ tutaj zawsze robimy coś innego, jest w ogóle fajnie.
Jeżeli chodzi o nasze działania, to myślę, że wynikają cały udział, prawda, dzieci w nich jest bardzo prosty, po prostu są kolorowe te zajęcia przede wszystkim i są tak jakby odpowiedzią na ich potrzeby. Ja tutaj wcześniej pracowałam z tymi dziećmi i w zasadzie stąd cały projekt, żeby było widać, że interesują się akurat tańcem, kolorowymi ciuszkami, prawda? Także myślę, że to właściwie sam projekt jest dobrze dobrany pod te dzieci.
Macie bardzo fajne stroje, skąd?
To są stroje azjatyckie, ale <laughs> skąd sprowadzamy, to nie wiem.
No dlaczego macie akurat stroje azjatyckie?
Ponieważ te zajęcia są takie dotyczące tak jakby Azji, tego
A dlaczego właśnie Azji?
nie wiemy.
Chciałam, żeby się poznały tutaj społeczności, żeby dzieci otwarły się na kultury różne, bo nasz projekt polega na tym, że w zasadzie pokaz mody dotyczy państw ulic brochowskich, czyli mamy tutaj i plac indyjski, chińską, koreańską i tak dalej. I chcieliśmy właśnie, żeby przez poznanie takich kultur dzieci zaczęły współpracować ze sobą. I my na przykład nie stawiamy tak mocno na jakąś integrację, tutaj tak jak jest to środowisko polsko-romskie, tylko stwarzamy klimat taki, który może tej integracji sprzyjać.
A jak oceniacie szanse romskich dzieci tutaj we Wrocławiu?
Dobrze.
Da radę ocenić.
Da się tu wybić?
Ta. Jeszcze potrenują, będą coraz lepsi.
Mhm. A jakie są wasze marzenia? No jakieś musicie mieć, nie ma siły.
Tahiti.
No co, chcielibyście być tancerzami, czy może dyrektorami?
Bardziej tancerzami.
Mhm.
W tym się dalej szlifować.
Aktualnie prowadzimy dwa projekty. Od 4 miesięcy spotykamy się tutaj na Brochowie. Prowadzimy świetlicę dla dzieci romskich i polskich uczęszczających do szkoły podstawowej nr 80. Organizujemy im warsztaty plastyczne, taneczne, takie parateatralne, wypady na miasto.
Bardzo to lubimy. Nie wyobrażam sobie pracy takiej, która trwa od godziny do godziny i polega oczywiście tutaj nie ujmując nikomu, przerzucaniu papierków. To, co robimy na dzień dzisiejszy, najbardziej nam odpowiada. I akurat tak się szczęśliwie złożyło, że no, poznaliśmy się, tworzymy coraz większą grupę, no i współpraca razem też wychodzi nam całkiem dobrze, bardzo dobrze.
Dlaczego akurat Stowarzyszenie Progres? Ja myślę, że to w dużej mierze jest kwestia przypadku. Założycielami tego stowarzyszenia są znajomi, z którymi spotykaliśmy się gdzieś na projektach wcześniej, które organizowałam u siebie w mieście. No i tak wyszło, że teraz działam tutaj.
Współpraca ze stowarzyszeniem jest taką alternatywą dla osoby, która chce działać w kulturze, chce pracować, chciałaby pracować w jakiejś na przykład instytucji. Z tym, że jest to trudne dostać jakąś posadę na przykład w instytucji kulturalnej, a przychodząc do stowarzyszenia po prostu trzeba mieć swój pomysł, wiedzę na temat, w jaki sposób go zrealizować. No i wtedy zaczyna się ta cała procedura aplikowania o środki miejskie, wojewódzkie, europejskie. No i w ten sposób można zmaterializować te swoje pomysły, wprowadzić je w życie.
Wybrałam organizację pozarządową, bo daje mi to najwięcej satysfakcji, najwięcej możliwości. Tutaj najłatwiej jest rozwinąć się, poznać inne osoby. Tutaj jest najłatwiejszy, że tak powiem, dostęp do realizacji swoich pomysłów. Takie mam wrażenie. Na przykład nie mogłabym, dajmy na to, robić tego, co robię, pracując chociażby w szkole, prawda, jako nauczyciel. To jednak są troszkę inne zajęcia. A jeżeli na przykład jest to organizacja pozarządowa, no to mam tutaj drogę wolną. I to mi się podoba.
Ja na pewnym etapie swojej pracy teatralnej spotkałam się z dziećmi, młodzieżą z Ochotniczych Hufców Pracy i w pewien sposób oni mi pokazali, że no, w pewnym stopniu sprawdzasz się w tym, co robisz, potrafisz do nas podejść i to był taki motor napędowy do tego, żeby jednak działać cały czas. Dzieci malutkie fajnie są grzeczne, ale jeżeli ktoś podskakuje i mówi, o nie, ja tego nie zrobię, to się ma, a właśnie, że to zrobisz, ja ci pokażę, że się da. Ja myślę, że to najbardziej nakręca.
Co daje satysfakcję? Przede wszystkim to, że wszystkie te działania, które realizujemy, od początku do końca sami je planujemy. Jesteśmy jedynie tylko zmobilizowani przez te ramy, które nam narzuca organizacja finansująca, ale cała realizacja jest od początku do końca przeprowadzona przez nas. No i mamy takie poczucie, że rzeczywiście stanowimy o tych projektach, które realizujemy.
Poniekąd to stowarzyszenie jest również dla nas. No i myślę, że otworzenie ludziom pewnych nowych horyzontów, pewnych nowych perspektyw, pokazanie, że się da przede wszystkim. Nawet w tak dużym mieście jak Wrocław da się przebić, da się wybić, da się pokazać. No i tego, że my w przyszłości będziemy mieli co dzieciom opowiadać i będziemy mogli sobie z satysfakcją wspominać, że tu byliśmy, tam byliśmy, to zorganizowaliśmy i że było naprawdę fajnie i daliśmy od siebie innym coś, swój zapał, gdzieś tam swoje pozytywne myślenie, to, że chcę działać, to jakie mam poglądy, to co mi się podoba, co mi się nie podoba, ja to pokazuję innym. Być może oni zechcą pójść moją drogą, być może dzięki mnie okaże się, że oni też chcą coś robić. Myślę, że to chodzi o to oddawanie samego siebie, tylko i wyłącznie.
Myślę, że za jakiś czas po prostu wyjadę do Hiszpanii i tam mam nadzieję, że też mi się uda właśnie pracować projektami, pracować na rzecz jakiejś społeczności i być może też właśnie byłaby to społeczność romska, bo no nie wiem, tak mi się wydaje, że będzie to dla mnie dalej ciekawe. Później chciałabym wrócić tutaj, jak już, prawda, w Hiszpanii zobaczę to, co chcę zobaczyć, czyli po prostu pozwiedzać. I tutaj dalej będę chciała pracować w stowarzyszeniu.
Aby założyć stowarzyszenie, należy zebrać 15 chętnych osób, znaleźć dobry pomysł i sposoby jego realizacji. Stowarzyszenie powinno zmierzać do rozwiązania jakiegoś lokalnego problemu. Pieniądze na ten cel można zdobyć u władz miejskich, w ministerstwie i w Europarlamencie. Osoby zainteresowane taką ścieżką zawodową mogą uzyskać szereg informacji w pozarządowym ośrodku treningowym TRATWA we Wrocławiu.